Słyszałem, że twój tata zmarł. Lol. Lol.
Serio? To jakiś żart? Dlaczego żartujesz z śmierci mojego taty?
Co, po prostu byłem miły. Miałem na myśli spożywaj w pokoju.
To do cholery!
To była literówka. Miałem na myśli spoczywaj.
Dlaczego śmiejesz się z śmierci mojego taty? To nie jest zabawne.
Nie śmiałem się. To byłoby takie niegrzeczne.
Czy ty możesz być chociaż teraz poważny?
Był świetnym teściem. Odszedł zbyt wcześnie. Najpierw twój brat, teraz twój tata. Lol.
Przestań! Płaczę przez ciebie.
Misia, dlaczego płaczesz? Lol.
Co do cholery jest z tobą nie tak? Potrzebujesz pomocy. Dlaczego śmiejesz się z śmierci mojego taty?
Nie śmieję się. Dlaczego miałbym się z tego śmiać?
Niemożliwe. Czy wiesz, co to oznacza? Czy wiesz, co oznacza LOL?
Tak, wiem, to osoba płacząca. A lol oznacza z angielskiego lots of love, czyli dużo miłości.
Nie, to nie tak. To emoji to osoba śmiejąca się, a LOL oznacza lots of laughs, czyli dużo śmiechu.
Womp womp!
Serio? Nienawidzę cię.
To znowu zrobiłem.
Czy wiesz w ogóle, co oznacza womp womp?
To znaczy, że płaczę. Przykro mi, że twoi rodzice zmarli.
Nie, to nie tak. To jak powiedzenie too bad, so sad. Jak mogłeś mi to zrobić po śmierci mojego taty?
Lol, lol, lol.
Nigdy więcej do mnie nie mów.
Womp womp.